Dzisiaj jesteśmy w Przysietnicy, gdzie trwają warsztaty techniczne, w których uczestniczą jednostki O S P z terenu, z terenu powiatu brzozowskiego. Same warsztaty z roku na rok coraz bardziej się rozwijają. Jest to trzecia edycja tych warsztatów. Poziom jest naprawdę bardzo wysoki, super sprawa dla ochotników, którzy mogą tutaj naprawdę realnie poćwiczyć, bo pozoracje są bardzo dobrze przygotowane.
Próba, próba. O, Krzysiek, ciąłeś tak, że podsufitka została. Delikatnie było cięte. I co, mamy dużo miejsca wystarczająco, czy trzeba jeszcze po...
Dobra, kładziemy. To jest yy, pierwszy sposób. Jeśli mamy pacjenta, który nie ma funkcji życiowych, to musimy go szybko ewakuować. Dobra, wkładamy go z powrotem. I teraz będziemy mieli osobę poszkodowaną z zachowanymi funkcjami. U nas na naszej scence mamy epizod. Mężczyzna przygnieciony ciągnikiem zwoził drzewo z tamtej góry. Wszystkie jednostki, pięć jednostek ma wyciągnąć tą osobę poszkodowaną w miarę bezpiecznie przy użyciu narzędzi hydraulicznych i stabilizacji za pomocą klocków drewnianych.
Mamy studnię i ewakuację pacjenta, by, przepraszam, poszkodowanego ze studni. Ochotnicy starają się poradzić sobie jakoś sprzętem tym, którym mają, więc bez trójnogu organizujemy trójnóg zastępczy przy pomocy drabiny nasadkowej. Zabezpieczamy, robimy układ linowy, opuszczany jest albo zjeżdża ratownik do zabezpieczenia poszkodowanego. On jest tam na dole zabezpieczany, przygotowywany do transportu. Zazwyczaj jest pacjent nieprzytomny, więc robimy szybką ewakuację na zewnątrz, miejsce bezpieczne, na deskę i do przekazania służbom medycznym.
Na naszym stanowisku mieliśmy do czynienia z pojazdem, który wskutek zdarzenia dachował. W środku została uwięziona jedna osoba. Zadaniem strażaków było wydobycie te, tej osoby przy pomocy techniki tunelowania i innych znanych nam technik ratowniczych.
Składamy fotel jeden, składamy drugi. Cross ramming, czyli wypychamy ten dach do takiego stanu, jak, jak był samochód przed zdarzeniem.
Zachęcam wszystkie jednostki z terenu powiatu brzozowskiego właśnie do takich inicjatyw, bo to, co najważniejsze, jeżeli nie działamy, to to by się po prostu w każdej wolnej chwili szkolić.